Firma Bosch, dziś uznawana za jednego z globalnych liderów produkcji technologii motoryzacyjnych, narzędzi elektrycznych i sprzętu gospodarstwa domowego. Ale ma również ciemną stronę swojej historii, która stanowi jej współpraca z reżimem nazistowskim. Choć firma Bosch jest obecnie symbolem innowacji i etyki w biznesie, jej działania w okresie II wojny światowej są tematem kontrowersji, krytyki i zwłaszcza w kontekście wykorzystania pracy przymusowej więźniów, a także wspierania nazistowskiej machiny wojennej i powiązań z samym Hitlerem.
Jetzt keine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein.
Firma Bosch, założona w 1886 roku przez Roberta Boscha w niemieckim Stuttgarcie, początkowo funkcjonowała jako niewielki warsztat mechaniczno-elektryczny. Jej rozwój był stopniowy, lecz konsekwentny. Innowacyjne rozwiązania, które wdrażał sam Bosch, zapewniły przedsiębiorstwu szybki wzrost i uznanie na rynku. Kluczowym momentem w historii firmy było opracowanie i udoskonalenie zapłonu magnetycznego dla silników spalinowych, a to stało się fundamentem jej późniejszego sukcesu w branży motoryzacyjnej. Na przełomie XIX i XX wieku firma Bosch szybko stała się globalnym graczem. Już w 1906 roku posiadała swoje przedstawicielstwo w USA, a niedługo później zaczęła budować sieć dystrybucji w Europie i Azji. W latach 20. Bosch był już uznanym liderem w dziedzinie elektroniki użytkowej, a jego produkty znajdowały zastosowanie nie tylko w pojazdach, ale także w przemyśle i gospodarstwie domowym. Lata 30. przyniosły w Niemczech polityczne zmiany, które miały ogromny wpływ na cały sektor przemysłowy. Adolf Hitler, przejmując władzę w 1933, rozpoczął szeroko zakrojony proces militaryzacji kraju. Niemiecki przemysł stał się kluczowym narzędziem realizacji jego planów, a Bosch, jako jedna z największych firm zajmujących się produkcją podzespołów elektronicznych i mechanicznych, szybko znalazł się w centrum tych działań. W tamtym okresie Bosch specjalizował się w produkcji alternatorów, systemów zapłonowych, pomp paliwowych i innych kluczowych komponentów wykorzystywanych w samochodach i samolotach. Przedsiębiorstwo dostarczało części zarówno do pojazdów cywilnych, jak i wojskowych, a jego technologie były stosowane w niemieckich siłach zbrojnych, czyli Wehrmachcie oraz Luftwaffe. Ciekawostką jest, że w latach 30. Bosch był także pionierem w dziedzinie nowoczesnych technologii radiowych i telekomunikacyjnych, a to sprawiało, że jego produkty znalazły zastosowanie w niemieckich systemach łączności wojskowej. Firma produkowała także precyzyjne urządzenia optyczne i mechaniczne wykorzystywane w sprzęcie artyleryjskim oraz systemach naprowadzania bombowców.
Choć Bosch odgrywał kluczową rolę w niemieckiej gospodarce wojennej, warto podkreślić, że sama firma początkowo starała się zachować delikatny balans wobec polityki nazistowskiej, a funkcjonowaniem firmy. Robert Bosch, założyciel firmy, był znany ze swoich liberalnych poglądów. Co więcej, istnieją relacje, jakoby osobiście miał angażować się we wspieranie inicjatyw związanych z pomocą uchodźcom politycznym. Tak czy inaczej, po śmierci Roberta Boscha w 1942 roku kontrolę nad firmą przejęli menadżerowie, którzy nie mogli już dłużej unikać ścisłej współpracy z reżimem. Bosch stał się nieodłącznym elementem niemieckiego przemysłu zbrojeniowego, dostarczając kluczowe technologie i wspierając produkcję sprzętu wojskowego. Co ciekawe, pomimo bliskich związków z niemiecką machiną wojenną, firma wciąż miała kontakty handlowe z zagranicznymi partnerami. Jeszcze na krótko przed wojną Bosch utrzymywał relacje biznesowe z firmami amerykańskimi i brytyjskimi, sprzedając im swoje technologie i patenty.
Jakiego typu jest? Który wóz wybierze? Długi? Wysoki? Czy powinien pływać, czy latać? Jak zdecyduje? Bosch w wozie jest niezbędny. Zapłon. Światło. Kierunkowskazy muszą być absolutnie niezawodne. Dlatego wiedzą, co wybrać. Nie czekajcie. Wybierzcie Bosch.
Bosch w latach 30. był więc przedsiębiorstwem o skomplikowanej historii. Z jednej strony nieuchronnie wciągniętym w tryb niemieckiej gospodarki wojennej. Z drugiej próbującym przynajmniej chociaż na początku zachować pewien stopień niezależności. Jednak jego rola w kolejnych latach stanie się jeszcze bardziej znacząca, gdy niemiecki przemysł wojenny przejdzie już tak naprawdę na pełne obroty. Na kilka lat przed wybuchem wojny Bosch balansował między dynamicznym rozwojem technologicznym a narastającą presją polityczną. Firma nie mogła otwarcie sprzeciwić się nazistowskiemu reżimowi, ponieważ oznaczałoby to utratę kontraktów i możliwe represje wobec jej kierownictwa. Firmy takie jak Bosch, mimo pewnych prób zachowania niezależności, były stopniowo wciągane w tryb nazistowskiej machiny wojennej. Dla przedsiębiorstw oznaczało to często rezygnację z działalności cywilnej na rzecz produkcji wojennej oraz po prostu podporządkowanie się kontrolowanej przez państwo gospodarce.
Czy wobec tego Bosch był niewinny i zupełnie czysty? No nie, no oczywiście, że nie. Bosch, który już wcześniej był kluczowym dostawcą podzespołów dla sektora motoryzacyjnego i przemysłowego, w latach 30. i 40. zaczął odgrywać coraz większą rolę w produkcji militarnej. Firma dostarczała komponenty do silników lotniczych, czołgów, pojazdów wojskowych oraz systemów uzbrojenia. W szczególności produkowała wysokiej klasy układy zapłonowe, które były niezbędne do działania silników stosowanych w samolotach Luftwaffe oraz pojazdach pancernych Wehrmachtu. Niemiecki reżim szybko zdał sobie sprawę, jak kluczowe znaczenie ma nowoczesna technologia w przyszłym konflikcie zbrojnym. Już w połowie lat 30. powstał szczegółowy plan militaryzacji gospodarki, znany jako Plan Czteroletni Hermanna Göringa, który zakładał ścisłe podporządkowanie przemysłu interesom wojennym. Bosch jako jeden z największych firm elektrotechnicznych w Niemczech został naturalnym partnerem tego przedsięwzięcia. Czy więc Bosch otwarcie wspierał ideologię nazistowską? Oczywiście jak przy wszystkich innych firmach nie ma jednoznacznych dowodów, że kierownictwo firmy Boscha oficjalnie popierało tą ideologię. No cóż, ale jak było naprawdę, chyba każdy wie. Robert Bosch, założyciel firmy, był znany ze swoich liberalnych poglądów i częstego sprzeciwu wobec tak autorytarnych rządów. Jednak po jego śmierci firma znalazła się w rękach menadżerów, którzy musieli dostosować się do rzeczywistości gospodarki wojennej. W praktyce oznaczało to bezpośrednie uczestnictwo w produkcji na potrzeby Wehrmachtu i Luftwaffe. Bosch, podobnie jak wiele innych niemieckich firm, o których już Wam wspominałem, zostało zmuszonych do współpracy z nazistami. Mniej lub bardziej. A część z firm po prostu chciała, bo zdecydowanej większości, a może wszystkim, po prostu się to bardzo opłacało. Jednym jednak z najbardziej kontrowersyjnych i takich mrocznych aspektów działalności Boscha podczas II wojny światowej było dokładnie to samo, co w przypadku innych firm, czyli wykorzystanie pracy przymusowej. I tutaj nie ma zmiłuj, bo wraz z pogłębiającym się konfliktem i rosnącymi potrzebami niemieckiej gospodarki wojennej, tysiące osób z okupowanych terytoriów zostało zmuszonych do niewolniczej pracy w niemieckich fabrykach, w tym również w zakładach należących do Boscha. Podobnie jak wiele innych wielkich przedsiębiorstw, Bosch stopniowo podporządkował swoją produkcję interesom nazistowskiego reżimu. Kiedy niemiecka armia rozszerzała swoje działania na kolejne kraje Europy, liczba niemieckich robotników zaczęła drastycznie spadać, ponieważ coraz więcej mężczyzn powoływano do wojska. W obliczu braków kadrowych rząd III Rzeszy wprowadził system przymusowej pracy, zmuszając ludzi z podbitych terenów do niewolniczego wysiłku na rzecz niemieckiego przemysłu wojennego.
Kto więc był zmuszany do pracy w fabrykach Boscha? Do pracy w zakładach kierowano przede wszystkim ludzi z krajów okupowanych, czyli Polacy, którzy stanowili jedną z największych grup robotników przymusowych. O tym trzeba mówić i cały czas powtarzać. Polacy byli wywożeni do Niemiec masowo po 1939, a wielu z nich pracowało w naprawdę skrajnie trudnych warunkach. Rosjanie po ataku na Związek Radziecki w 1941 roku tysiące radzieckich żołnierzy trafiło do niewoli. Wielu z nich zostało wykorzystanych do pracy w niemieckich fabrykach, w tym właśnie w zakładach Boscha. Ponadto byli to Żydzi, Francuzi, Belgowie, Holendrzy oraz wszyscy więźniowie obozów koncentracyjnych, choć trudno dziś jednoznacznie udokumentować wszystkie przypadki. Niektóre źródła wskazują, że firma Bosch mogła korzystać również z więźniów obozów i tam zmuszać ich do niewolniczej pracy przy produkcji komponentów wojskowych. A jakie były warunki pracy i traktowanie robotników? Dokładnie takie samo jak we wszystkich innych firmach. Robotnicy przymusowi byli poddawani surowej dyscyplinie, a ich wynagrodzenie, o ile w ogóle było wypłacane, było zdecydowanie symboliczne. A najczęściej tym, co można było dostać, to pałą przez łeb. Wielu pracowników było zakwaterowanych w barakach przypominających obozy pracy, gdzie panowały po prostu fatalne warunki sanitarne i brakowało podstawowych środków higieny i jedzenia. Robotnicy często byli zmuszani do pracy po kilkanaście godzin dziennie, przy czym każde niedbalstwo lub spadek wydajności mógł skończyć się brutalnymi karami albo po prostu śmiercią. Ciekawostką jest, że niektóre oczywiście niepotwierdzone źródła wskazują na istnienie tajnych zakładów produkcyjnych Boscha ulokowanych w podziemnych kompleksach, gdzie produkowano strategiczne komponenty dla niemieckiego wojska. W takich miejscach panowały jeszcze gorsze warunki. Więźniowie pracowali w nieustannym półmroku, bez odpowiedniej wentylacji, narażeni na wyziewy chemiczne i skrajne wycieńczenie. Po zakończeniu II wojny światowej niemiecki przemysł znalazł się w trudnej sytuacji. Wiele przedsiębiorstw, które w okresie wojny współpracowało z Hitlerem, musiało zmierzyć się z pytaniem o swoją odpowiedzialność oraz o konsekwencje polityczne i gospodarcze wynikające z klęski III Rzeszy. Bosch, jako jedna z kluczowych firm dostarczających technologię dla niemieckiej machiny wojennej, również znalazł się pod lupą aliantów. Po wojnie rozpoczął się proces tzw. Denazyfikacji niemieckich przedsiębiorstw, który miał na celu usunięcie z ich struktur osób bezpośrednio zaangażowanych w nazistowski reżim. W rzeczywistości jednak wielu kluczowych menadżerów niemieckich firm uniknęło odpowiedzialności, pozostało na swoich stanowiskach, kontynuując działalność w nowej rzeczywistości.
W przypadku Boscha proces rozliczenia z przeszłością był troszeczkę bardziej skomplikowany. Choć firma aktywnie uczestniczyła w gospodarce wojennej III Rzeszy, dostarczając kluczowe technologie dla Wehrmachtu i Luftwaffe oraz zarazem wykorzystując pracę przymusową, jej menadżerowie uniknęli oczywiście poważnych konsekwencji. Bosch, podobnie jak wielkie inne koncerny, nie poniósł większych sankcji po wojnie, a jego działalność została bardzo szybko wznowiona. Jednym z czynników, który ułatwił firmie uniknięcie surowych kar, był fakt, że Robert Bosch, czyli założyciel firmy, już przed wojną znany był ze swoich liberalnych, delikatnych poglądów i sprzeciwu wobec nazistowskiego totalitaryzmu. I choć zmarł w 1942, jego nazwisko nadal odgrywało istotną rolę w narracji firmy po wojnie. Władze Boscha, co więcej, argumentowały, że przedsiębiorstwo zostało niejako zmuszone do współpracy z nazistowską gospodarką wojenną i że oni sami nie popierali ideologii Hitlera. No tylko musieli współpracować. Wszyscy w Norymberdze tak gadali, no ale co zrobisz? Mimo wojennej przeszłości firma Bosch szybko odbudowała swoją pozycję na rynku. Już w 1950 wznowiła działalność, koncentrując się ponownie na produkcji komponentów dla przemysłu motoryzacyjnego i elektrotechniki użytkowej. W ramach odbudowy niemieckiej gospodarki w latach 50. zachodni alianci byli skłonni przymykać oko na przeszłość wielu firm, które mogły przyczynić się do odbudowy powojennych Niemiec.
Znamy firmę, która stworzyła te narzędzia. Dla precyzji, niezawodności, zaawansowanej ergonomii, jakości. Teraz pojawia się piła, jakiej jeszcze nie widziałeś. Aby wymyślić piłę na nowo, potrzebne były wyobraźnia, innowacja, przełom w technologii ostrzy, aby zapewnić ci lepszy sposób. To wymagało Boscha. Bosch Australia.
Jak bywało to w przypadku innych firm, dopiero pod koniec XX wieku, kiedy coraz więcej niemieckich firm zaczęło mierzyć się z własną historią, Bosch zaczął otwarcie mówić o swojej roli w czasie wojny. W latach 90. przedsiębiorstwo przyznało, że korzystało z pracy przymusowej i wzięło udział w funduszu odszkodowawczym dla byłych robotników przymusowych. Tym samym Bosch, tak samo jak cała reszta firm, o których opowiadałem Wam już wcześniej, nie poniosła żadnej odpowiedzialności. Skorzystali na okresie nazizmu w Niemczech, a odszkodowania w latach 90., kilkadziesiąt lat po wojnie. No dajcie, żeś spokój.